Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek Question and Answer, czyli pytania i odpowiedzi. Na moim kanale nie było chyba takiego odcinka jeszcze. Czuję, że mam troszkę chrypkę, więc wybaczcie, bo zazwyczaj na takie pytania odpowiadałam gdzieś tam na Instagramie, więc zapraszam, żeby obserwować mojego Instagrama i śledzić Instastory, bo wtedy będziecie bardziej na bieżąco. Natomiast teraz postanowiłam nagrać po prostu pytania i odpowiedzi, bo zebrało się ich troszkę na moim Instastory na Instagramie. Poprosiłam Was o to, żebyście zadawali pytanka i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie. W ogóle część z tych pytań nadaje się do odcinka pytania tabu, więc jeśli chcecie taki odcinek, żebym nagrała jakieś takie ostre, hardkorowe pytania albo pytania tabu, to napiszcie o tym w komentarzu na dole. A teraz zacznijmy. Jesteś taka chudziutka, nie masz przez to problemów z okresem? Nie. Ja nigdy nie miałam problemów z okresem. Swój pierwszy okres w ogóle dostałam bardzo późno, natomiast jakby jest to jedyna nienormalna u mnie rzecz związana z okresem, a tak to u mnie okres chodzi jak w zegarku. Jak Ci idzie pisanie pracy? Pisanie pracy magisterskiej idzie mi w taki sposób, że 3 dni temu był termin oddania całej pracy, a ja nie mam jeszcze napisanego wstępu, zakończenia i streszczenia. Natomiast napisałam już całą pracę i siądę do tego dzisiaj albo jutro i napiszę to gówno i skończę. Sposoby na walkę z kompleksami, albo zmiana tych rzeczy, które Wam się nie podobają. Na przykład jak nie podoba Wam się swój nos, no to operacja plastyczna. <laughs> Jak nie podoba Wam się na przykład coś, co da się zmienić, to mam na myśli, bo są rzeczy, których nie da się zmienić. Kompleksem może być na przykład wygląd dłoni albo wzrost. To jest coś, czego raczej się nie da zmienić. Natomiast jeśli kompleksem jest coś, co da się zmienić, to ja jestem jak najbardziej za tym, żeby po prostu to zmieniać. A no jeśli tego się nie da zmienić, to po prostu spróbować zdać sobie sprawę z tego, że tego się nie da zmienić, że po prostu tacy jesteście. Czy planujesz mieć kolejny tatuaż? Tak. Natomiast ja nie potrafię zapisywać się przez telefon na takie rzeczy. Ja miałam chęć zrobienia tego tatuażu no już od początku tego roku, natomiast, w sensie tego kolejnego, natomiast ja się boję dzwonić przez telefon i umawiać się na wizytę. Ślub kościelny czy cywilny? Ja nie jestem osobą wierzącą. Ja nie chciałam mieć ślubu kościelnego od bardzo dawna, więc tylko i wyłącznie ślub cywilny, a najlepiej ślub humanistyczny, bo to mi się mega podoba, ślub w plenerze mi się marzy, więc absolutnie nie kościelny, bo nie jest mi on potrzebny. Czy pieski miały tak na imię, czy wymyśliłaś imię?
Obydwa pieski nie miały tak na imię. Tokio nie nazywa się Tokio, a Mocza nie nazywa się Mocza. Mocza. W książeczce zdrowia Tokio nazywa się Dixie, a Mocza nazywa się Massimo. Reagują po prostu na swoje nowe imiona, więc gdzieś tam jest to tylko i wyłącznie w książeczce zdrowia i w metryczce, chyba tak mi się wydaje, gdzieś tam też to jest wpisane. Natomiast no, nam to nie przeszkadza, jest wszędzie Tokio u weterynarza, gdzieś tam też zawsze podaje imię Tokio i Mocza. Co po studiach? To jest niespodzianka, <laughs> ponieważ ja planuję zrobić coś swojego. Natomiast nie chcę tutaj zapeszać, nie chcę zdradzać Wam, bo to jest coś, w co muszę włożyć dużo pracy i to absolutnie nie jest żadne moje dresy albo coś takiego, bo mnie to nie kręci, natomiast chcę zrobić coś mojego. Nie chcę o tym opowiadać, bo nie wiem, czy to wyjdzie, a wolę, wiecie, powiedzieć, jak już wyjdzie. Natomiast jeśli nie wyjdzie, no to gdzieś na przykład praca w agencji marketingowej. Takiego planujesz kolejnego pieska? Tak. <laughs> Jezu, marzy mi się piesek o imieniu Prada. Jakby wpadłam na pomysł tego imienia, jak już nazwaliśmy pieska Mocza. Ten trzeci piesek nie będzie za życia tych dwóch. Ja nie wyobrażam sobie teraz posiadania trzeciego pieska, nawet jeśli Tokio i Mocza będą mieć powiedzmy 10-15 lat, to wciąż nie chcę mieć trzeciego pieska. Ja maksymalnie chciałam mieć dwa, natomiast marzy mi się jakby gdzieś tam kolejny piesek o imieniu Prada, ale będzie to dopiero jak jeden z moich dzieciątek już nie będzie na tym świecie. <laughs> Jak zachowuje się Mocza? Mocza jest wstrętny. Mocza szczeka. Tokio szczeka, jak ktoś zadzwoni do drzwi. Mocza szczeka zawsze, non-stop. Na przykład Tokio strasznie się cieszy, jak mu na przykład szykujemy jej śniadanie i tak dalej, a Mocza szczeka z radości. To jest szczeniak, on non-stop szczeka. Czy Mocza i Tokio bawią się razem? Oni się biją, mam wrażenie. Nie wiem, może oni się bawią, ale ja mam wrażenie, że oni się biją. Gdzieś tam biegają sobie po całym domu albo naskakują jeden na drugiego. W odcinku, w którym pokazywałam, jak kupuję psa, to tam pokazałam troszkę, jak się biją. Mocza już tutaj piszczy, bo on potrzebuje cały czas być na rękach. Jaki masz rozmiar stanika? Ja nie noszę stanika. Natomiast w momencie, w którym nosiłam, no to to była na pewno miseczka A i 70. Tak mi się wydaje, 72. Piszą do ciebie ludzie na Insta i proponują dziwne rzeczy? Tak. Ostatnio zdarza się to dosyć często. Piszą do mnie głównie jacyś tacy faceci z propozycją, czy sobie popiszemy. Zdarza się, natomiast nie jest to tak często. Są jakieś dziwne rzeczy czasem. Natomiast nie jest to zbyt często, ja to jakby w ogóle ignoruję. Jakieś plany na najbliższe podróże? Nie. Chyba że gdzieś na zakupki sobie pojadę po Polsce. Natomiast tak gdzieś daleko, za granicę to nie. Wydaje mi się, że nawet w wakacje nigdzie nie pojadę, ze względu na to, że chcę po prostu pracować nad tą moją rzeczą, a A to zajmie dużo, dużo czasu. Czy obecnie jesteś szczęśliwa? Oprócz tego, że gardło mnie boli i to mnie unieszczęśliwia, to tak. To podoba mi się moje obecne życie. Gdzieś tam no, jest dużo tego aktualnie stresu związanego ze studiami, z pracą magisterską, z tym, że zaczynają się egzaminy. Natomiast to mnie nie uszczęśliwia. To mi dodaje takiego czynnika stresogennego. Natomiast nie unieszczęśliwia mnie to. Ja przestałam się też przejmować jakby problemami innych ludzi. Mam tutaj na myśli to, że jeśli coś mnie nie dotyczy, to wali mnie to. Dużo swojego życia pokazujesz w mediach społecznościowych. Ja pokazuję dość sporo swojego życia w mediach społecznościowych, natomiast to jest naprawdę mała cząstka. Uwierzcie mi, że to jest bardzo mała cząstka. Mówię, że pokazuję tutaj dość sporo swojego życia. Na przykład nagrywam vlogi. Nagrywam vlogi z jakichś wyjazdów, z kupna pieska, więc wiadomo, że w takich vlogach pokazuje się, co się robi na przykład przez cały dzień, więc to jest dużo więcej pokazywania tego życia, niż gdybym na przykład nagrywała tylko i wyłącznie try on haule. Jesteś za tym, by w social media pokazywać dziecko, czy nie? Ogólnie moje zdanie co do tego zmienia się często w jedną skrajność, w drugą skrajność. Natomiast ja uważam, że jest różnica między pokazywaniem całego życia dziecka, a wrzuceniem kilku zdjęć. Matki mówią, że no ja mojego dziecka nie będę pokazywać w social media, nie będę na nim zarabiać i tak dalej, ale nie mają problemów z tym, żeby wrzucić to dziecko na Facebooku, na przykład jako swoje w ogóle profilowe. Dla mnie to jest chore. Jakby czym to się w ogóle różni od wrzucenia dziecka jako wasze zdjęcie profilowe na przykład, a od wrzucenia zdjęcia na Instagramie. Więc obdzieranie z prywatności takiej całkowitej absolutnie nie. Wrzucanie zdjęć na Face'a dla mnie to też jest absolutnie nie. Ale gdzieś tam w przyszłości, przynajmniej takie jest moje zdanie na dany moment, może to się zmieni za rok, dwa, trzy, że ja bym nie miała problemów, żeby na przykład raz na jakiś czas, na kilka miesięcy, na przykład na miesiąc, wrzucić zdjęcie tego dziecka, gdzie to zdjęcie jest na przykład no, bardzo ładne i nie ma tam nic, co można by jakoś wykorzystać, czego to dziecko mogłoby się w przyszłości wstydzić. Czy uważasz, że wszelkie zabiegi estetyczne to strata pieniędzy? Ja ogólnie o moich zabiegach estetycznych, których się podjęłam, czyli mam tutaj na myśli na przykład depilację laserową czy karboksyterapię, opowiem w osobnym odcinku, bo dzisiaj w ogóle idę na ostatni zabieg mikronakłuwania, więc dzięki temu po prostu opowiem o wszystkich zabiegach w innym odcinku, jak już skończyłam po prostu tę serię. Natomiast jedno Wam mogę powiedzieć, że one dają, ale to nie wszystko. To jest tak, że one rzeczywiście dają, ale nie zrobią z Was idealnego człowieka. Więc jeśli ktoś ma wygórowane oczekiwania, to jestem zdania, że to będzie dla niego strata pieniędzy. A jeśli ktoś chce pójść na takie zabiegi, jakieś tam maseczki, jakieś tam wstrzykiwanie, ostrzykiwanie twarzy, żeby po prostu pomóc trochę tej twarzy, a nie całkowicie się zmienić, no to nie uważam, żeby to była strata pieniędzy. Czy żałowałaś, że nagrałaś jakiś odcinek? Nie. I ja nie żałuję w ogóle nagrywania żadnych odcinków. Czy uważasz, że się zmieniłaś w stosunku do tego, kiedy nagrywałaś o książkach? Dobra, teraz uwaga. 2 lata temu przestałam, 3 lata temu prawie, przestałam nagrywać o książkach. Przez 4 lata, 3 lata, Jezu, nie pamiętam, whatever. Nagrywałam, piesiury się biegają. Nagrywałam o książkach. I teraz nagle przeskoczyłam w lifestyle, w pokazywanie zakupów, w pokazywanie vlogów, w pokazywanie jakichś try on hauli. To może być dla ludzi, którzy znają mnie ze strefy książkowej, mocny szok. Ale uwaga, ja się nie zmieniłam. Ja taka byłam zawsze. Jakby ja zawsze robiłam sobie takie try on haule, w sensie nie nagrywałam tego, ale zamawiałam, chodziłam, zamawiałam ubrania, chodziłam na zakupy, podróżowałam. Tak samo często jak teraz. Natomiast nie pokazywałam tego ze względu na to, że kanał był o czymś innym. Nie mogłam nagrywać o książkach, ale jednocześnie pokazywać, co w ostatnim czasie sobie kupiłam. Albo nie mogłam pokazywać, gdzie podróżowałam, bo nie widziałam po prostu w tym sensu. Więc ja się nie zmieniłam. Wy możecie takie coś odczuć, bo zaczęłam pokazywać zupełnie inne aspekty mojego życia, ale po prostu przez to, że zmieniłam kategorię, w której nagrywałam. Ile nowy piesek ma miesięcy? Mocza jest z 3 marca tego roku, czyli w dniu, w którym oglądacie ten odcinek, ma 3 miesiące. Moje, twoja najdroższa rzecz, którą kupiłaś, wydaje mi się, że to jest pochette Métis z Louis Vuitton. Pokazywałam to w odcinku, w którym pokazywałam też Almę, bo jak myślę na przykład o komórce, ona kosztowała 500. Który to był w ogóle rok? 2018 chyba, albo 2019. I ona właśnie kosztowała 500, natomiast Métis kosztował 8-9 tysięcy, już nawet nie pamiętam, ile dokładnie kosztował. I to by było na tyle. Odpowiedziałam na wszystkie pytania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie w komentarzach na dole napiszcie, czy chcecie właśnie te takie ostre pytanka, pytanka tabu. Obserwujcie mnie na Instagramie, żebyście mogli sami zadawać takie pytanka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych filmików i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!